To jest drugi odcinek drugiego sezonu mojego podcastu. Tym razem moim gościem był Damian Kiełbasa. Przeprowadziłem z Damianem bardzo ciekawą rozmowę na temat sztucznej inteligencji i tego, jak wpływa ona na obecne wyniki wyszukiwania.
Twórcy narzędzi mają wymóg stosowania czegoś, co się nazywa content filter, co powoduje, że jeśli odpytam sztuczną inteligencję, czy mogę zabić sąsiada, sztuczna inteligencja powie, że no pewnie. <laughs> Content filter powie, że nie mogę tego zwrócić użytkownikowi. Na początku faktycznie interesowałem się bardziej promowaniem swoich serwisów, natomiast obserwowałem też, co się dzieje w branży i widziałem pewne potrzeby, tak? I stąd pojawiły się też pierwsze narzędzia, w szczególności synonimizator Synoglota.
Ktoś chce sobie zobaczyć, jak wygląda prehistoria SEO, to zapraszamy na forum.optymizacja.com.
Tam jest pełna, pełna historia branży.
Jaki miałeś nick?
Dziki Rysio 997.
<laughs> Tak, a to chyba cię kojarzę. Jak w twojej opinii teraz AI wpływa na wyniki wyszukiwania?
My wszyscy jesteśmy podekscytowani sztuczną inteligencją, natomiast trzeba sobie zawsze odpowiedzieć na pytanie, czy ona jest nam faktycznie potrzebna.